Cześć, witajcie bardzo serdecznie z tej strony Kroks. No i zapraszam na kolejny odcinek z Tery Online. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy i coś musimy zrobić, ale nie pamiętam zupełnie co. Musimy zabić cztery Dark Impy, z tego co widzę. To jest Dark Imp? Nie. Gdzieś tam są Dark Impy. No dobra, to idziemy po Dark Impy. Co tam u was? Wszystko w porządku? Jak się czujecie? Wszyscy zdrowi w rodzinie? Oby. Mam nadzieję, że ta para epidemia zakończy się szybko i będziemy mogli wszyscy wrócić. Mm. Ja ostatnio sobie zdałem sprawę, że tęsknię nawet, żeby postać w korku. Nie, mam takie wrażenie, że kurde, jednak w tym korku bym sobie postał, nie? Eee, no, brakuje ludzi, brakuje ludzi. Co prawda chodzę do pracy i, i jakoś normalnie w miarę funkcjonuję, ale... Ale czegoś mi brakuje. Okej. To nie są przecież Dark Impy, nie? Huh. Czekajcie, bo ja absolutnie nie wiem. To też nie jest Dark Imp. Sparking. A. Jeszcze jeden. Oj, po tobie. Okej. Musimy wrócić do Siri. Czy do Syria. Nie wiem, czy to jest od-, odmienialne. Widzimy się na miejscu. Okej, dojechaliśmy do Syrii.
Let's stick together.
Eee, weźmy kolejne Syria Report. Report to Matin. Eee, aha, aż tam daleko. No dobra. No to jedziemy. I tradycyjnie e, widzimy się na miejscu. Też mam do was pytanie, czy gustowalibyście na przykład w Black Desert Online, bo też mam możliwość pogrania w tego, a to jest jeszcze lepsza, mam wrażenie, gra niż Tera Online. E, I mm, tak jak w Terze jestem amatorem absolutnie Black Desert Online, ale być może zacznę serię nową. E, pomimo tego, że pracuję i pomimo tego, że mam mało czasu na nagrywanie, będę się starał to zrobić. Dobra, widzimy się na miejscu.
Okej, trochę tutaj już podziałałem w tej okolicy. Zrobiłem jakiegoś małego mini-bossa, podziałałem z tym researcherem Padra Padrigiem. No i mam nadzieję, że tutaj już zrobiliśmy wszystko. Teraz musimy się poruszać w tamtym kierunku, czyli do Matina. Una Matina. Aż tam. Okej, no to widzimy się na miejscu. Okej, jesteśmy na miejscu. Oddamy to ten szereg zadań, które tam mieliśmy do zrobienia u pana Matina.
Spend a moment here.
Eee... Speak with Martin and teleport.
What a noble presence. Remember your
Okej. No cóż. Nie wiem, gdzie nas przeteleport-, przeteleportowało. Ciężkie słowo. Okej. Gdzieś tu. Speak with Martin.
Feel the core's vibration. Immerse yourself in magic's flow. Lessons are never easy.
Mhm. Jakieś oblężenie. No dobra. Trzeba im pomóc. O shit. Ale to akurat fajnie zrobili. Bardzo mi się to podoba. Okej. Gdzie są ziomki? Ten jeden jedzie tylko. Okej. Okay. <laughs> Speak with Martin again, defend him from attack. Okej. Pobronimy typa, nie? Szczerze, nie za dużo ich tam leci. Mamy go bronić przez cztery minuty. No dobra. <laughs> Będziemy musieli zrobić e, małe cięcia. No one są one-hitowe, więc no okej, trudno. A poczekamy na większą akcję Z W. Dobra, coraz, coraz więcej ich leci. Ała, źle, zły skill. Z każdej strony, dobra, zaczyna się akcja. Zobaczcie, ile ich jest. Opa! Chłopaki. Zobaczcie, ile ich się namnożyło, kurde, no. Dobra, sorry, batory.
Jezu, jak ja nie dam rady z one-hitowcami, to nie gram w tę grę. Eee. Dobra, weź się o, trochę polecz. Mamy jeszcze minutę czterdzieści. Przyjdą jakieś większe ziomeczki? Czy nie bardzo? Dobra, idą kolejne. A kurde, z każdej strony. Capy. O, są one-hitowe, dobra, nic się mu nie stanie, nie? O, ja pierdzielę, większe. Dobra. Eee. Czuję się jak Legolas, kurde, w Władcy Pierścieni. Dobra, takie początkowe te fale staramy się wykończyć. Przerzydzimy ich trochę. <laughs> Trafiły na pułapkę. Okej, czy to już po wszystkim? Po wszystkim, oczywiście.
Always question, always test.
Okej, dostaniemy fragmenty, shardy, tokeny, minor, mana i życie i siedemdziesiąt osiem złota. No i super. Okej, czy my go zrobiliśmy? Zrobiliśmy. Czyli możemy wracać do Weliki. Tak jest. I to mi się Sanktuarium... Sanctum Mysterium. Ja pierdzielę, co tu się wyprawia? Łyk kawki. Okej.
Czy tu gdzieś jest teleport? Ja bym chciał już stąd uciekać, skoro ja już tu wszystko zrobiłem. Eee, chyba nie. Hmm. Nie było teleportu? Chyba nie. Weźmy tego Plainstone'a. Hmm. Sanctum Mysterium. Teraz pytanie, jak dostać się... Gdzie ja jestem? Tutaj jestem. A muszę się dostać do Weliki, tak? I muszę jechać tutaj. Muszę jechać tam, nie? Welika Outpost. No dobra, słuchajcie. To by było na tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy już e, większość misji na tym fragmencie mapy. Pójdźmy sobie jeszcze po te kamyczki, które tutaj są. E, fajnie, że byliście dzisiaj ze mną. Fajnie, że, że e, obejrzeliście. Dajcie uwagi, co byście poprawili, co byście zrobili lepiej. A ja oczywiście się do tego dostosuję i serdecznie wam dziękuję za to, że dajecie lajki, za to, że jesteście ze mną i że subskrybujecie ten kanał. Mm, ostatnio przebiliśmy stówkę, za co bardzo wam dziękuję, e, bo, bo brakowało mi tych lajków. E, mam nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej. Dajcie znać znajomym, że istnieje ktoś taki jak Kroks i że nagrywa czasem, czasem filmy. E, mam nadzieję, że kolejne będą wam się także podobały. Serdecznie wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną e, i zapraszam już na kolejny odcinek z Tery Online i niedługo także z kolejnych gier tego typu. Mam nadzieję, że będą wam się podobały. Dzięki, do usłyszenia, cześć.